Czy promotor sprawdzi, że student korzystał z ChatGPT lub innej sztucznej inteligencji? Tak. Nie tylko sprawdzi, ale promotor zrobi to obowiązkowo, gdyż jednolity system antyplagiatowy, za pomocą którego ma obowiązek sprawdzić pracę, został wyposażony w funkcję sprawdzania plagiatów AI, czyli sztucznej inteligencji, w tym między innymi popularnych ChatGPT, Bing, Gemini, Jasper i innych. Od lutego 2024 roku działa już aktualizacja jednolitego systemu antyplagiatowego, która takie plagiaty bardzo skutecznie wykrywa. Systemy antyplagiatowe są coraz bardziej zaawansowane i potrafią wykryć różnorodne sposoby omijania zasad oryginalności, w tym również wykorzystanie narzędzi takich jak ChatGPT i inne narzędzia sztucznej inteligencji do tworzenia prac dyplomowych. Pierwszym rozwiązaniem wykrywającym plagiaty tego typu był GPT-0. Został on stworzony przez studenta Uniwersytetu w Princeton w 2022 roku i udostępniony nieodpłatnie online. Zainteresowanie było tak duże, że strona, na której narzędzie było dostępne, była tak oblegana przez użytkowników, że występowały czasowe problemy z jej wyświetlaniem. Kilka miesięcy później podobne rozwiązanie zaproponował komercyjny antyplagiat Turnitin, obsługujący uczelnie w wielu krajach Europy. Obecnie takich aplikacji jest coraz więcej, a niektóre z nich można bez problemu pobrać na smartfon lub komputer. To jednak systemy zagraniczne, które mogą być mniej dokładne w wynikach testowania polskich prac. Od 2023 roku są już jednak dostępne systemy antyplagiatowe dedykowane polskim uczelniom. Pierwszym takim narzędziem wykrywającym plagiat ze sztucznej inteligencji w Polsce była aktualizacja systemu plagiat.pl, który jest popularnym systemem komercyjnym wykorzystywanym przez polskie uczelnie w walce z plagiatami. Dostępna w nim funkcja nazwana detekcją AI to usługa dostarczająca informacje o prawdopodobieństwie, z jakim wgrany do sprawdzenia tekst został utworzony przy użyciu narzędzi sztucznej inteligencji opartych na modelu językowym GPT, TLA, GPT-2, GPT-O, GPT-Neo, GPT-3 lub GPT-4. Przykładowe narzędzia to ChatGPT, Bing, Gemini, Jasper. Wykrywa zatem w zasadzie wszystkie narzędzia sztucznej inteligencji, jakie można zastosować przy pisaniu pracy. Od lutego 2024 roku jednolity system antyplagiatowy, w którym polskie uczelnie są zobligowane sprawdzić każdą pracę dyplomową, został również wyposażony w funkcję wykrywania użycia narzędzi sztucznej inteligencji w pracach dyplomowych. Oznacza to, że każda szkoła wyższa może za darmo zbadać, czy dana praca dyplomowa została napisana z użyciem sztucznej inteligencji.
Nowe rozwiązanie OPI, będące aktualizacją jednolitego systemu antyplagiatowego, pozwala jeszcze skuteczniej walczyć z plagiatami na wszystkich poziomach studiów. Co to oznacza? Jeśli w pracy znajdują się fragmenty stworzone przez sztuczną inteligencję, zostaną one wykryte przez JSA, a praca zostanie uznana za plagiat i niedopuszczona do obrony. Wykrycie plagiatu może też wiązać się z wydaleniem studenta z uczelni bez możliwości obrony, a nawet skierowaniem sprawy do prokuratury na podstawie artykułu 272 kodeksu karnego, co jest zagrożone karą więzienia do 3 lat. Studencie, nie ryzykuj, nie ufaj wilkom w owczej skórze, czyli osobom, które za wynagrodzenie od producentów sztucznej inteligencji promują rozwiązania płatne i wmawiają, że użycie sztucznej inteligencji do pisania prac jest bezpieczne. To już dawno przestało być bezpieczne. Potwierdza to Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego i operatorzy systemów antyplagiatowych. Chcesz wiedzieć więcej? Linki znajdziesz w opisie filmu i na stronie edupomocnik.pl.